Cześć! Myślę, że bardzo ważne zostawić w sobie taką przestrzeń, żeby mogły rozebrzmieć słowa z dzisiejszej Ewangelii. Zarzuć swoje sieci jeszcze raz. Tak. Wydaje mi się, że często byłaś, byłaś w sytuacji, w której, no, w której po prostu jesteś jak Piotr. Próbowałeś bardzo dużo razy, nie ma to już sensu. Wydaje ci się, że tracisz tylko bez sensu swoje siły, które musisz zachować na później. Nie widzisz efektu. I wydaje ci się, że próba w tym momencie to już w ogóle nie ma sensu. Dlatego, że jaki jest sens w ciągu dnia próbować łowić, jak w ciągu nocy się nie złowiło? A jednak jak zostawimy w sobie tę przestrzeń, żeby te słowa mogły do nas dotrzeć i żebyśmy je przyjęli i wdrożyli, to warto. Dlaczego mówię przestrzeń, a nie dlaczego, że zawsze? Bo może nie zawsze należy próbować aż do końca. Wydaje mi się, że są przestrzenie, w których warto, w których nie, ale skąd mamy wiedzieć, że to jest właśnie ta? Dlatego ta przestrzeń jest bardzo ważna. To tak jak w samochodzie jedziesz, skończy ci się paliwo i zostaje <laughs> przestrzeń, żeby ktoś ci to paliwo wlał. A może tym paliwem jest jeszcze ten bak, <laughs> który kiedyś w czasach e, się woziło ze sobą, jak gdy benzyny jeszcze nie było, tak zawsze taka dyspozycyjna. Także nie wiem, wydaje mi się, że raczej taka przestrzeń, żeby się wlało to paliwo, bo już nie przychodzi od ciebie, ale jest tobie wlane. Ty możesz po prostu uświadomić sobie, o, to jest to, no to teraz zacznę i spróbuję. Nieważne, że to szalone, że nie ma sensu, ale ja spróbuję. I byłam bardzo często w takiej sytuacji i szłam dalej. <laughs> Z pieśnią na ustach to jest jak drugi oddech, który człowiek łapie, kiedy ten pierwszy mój własny się skończył. A ty też tak masz? Cześć!